Cześć, witajcie. Już mamy wiosnę, u nas też się sporo dzieje. Zakładamy ogród, sadzimy różne rzeczy, więc nie mam za bardzo tak czasu. Właśnie planujemy w ogrodzie różne warzywa, owoce, no wiadomo, krzewy, krzaki, kwiaty. I tak u mnie nachodzi taka myśl, jak my jako ludzie, jako społeczeństwo teraz, jak my mało umiemy, jak na niewielu rzeczach się znamy. Jak wchodzę na Facebooka i widzę, co jest w zasadzie dzisiaj na przysłowiowym topie, czyli paznokcie, przedłużanie włosów, rzęsy, brwi, malowanie, dopinanie, doczepianie wszystkiego, co tylko się da. I na to jest największy popyt. A jak ludzie nie doceniają żadnych naturalnych rzeczy, tak jak Wam mówiłam w którymś z filmików, jest taki preparat na haluksy, on jest całkowicie naturalny, bezpieczny. Wystarczy go codziennie czy 2 razy dziennie wsmarowywać właśnie w te zmiany zwyrodnieniowe. On też jest pomocny przy dnie moczanowej, przy haluksach, przy ostrodze piętowej. Za tam kilkadziesiąt złotych to <laughs> jestem w ogóle w szoku, że fizjoterapeuci, że lekarze w ogóle nawet nie spojrzą, nawet nie chcą słuchać, nawet nie chcą wiedzieć, że jest coś takiego. Wiadomo, tylko operacja, no, która jakby no przyczyny wiadomo nie rozwiąże, jest tylko gorzej, a człowiek jest unieruchomiony na 2 miesiące. No nie każdy sobie może pozwolić na taki luksus. No ja sama jestem tego przykładem. Już nie pamiętam, co to jest ból haluksa, kto ma, to wie. Jak przy każdym zgięciu nogi łapie cię taki przeszywający ból. I właśnie idę do paczkomatu jednej pani wysłać, bo mam dwie opcje. Jedna to jest zwykły, a druga to jest Forte, czyli taki mocniejszy. No i bardzo miło mi się z panią pisało. Właśnie mówiła, że stosowała te aparaty różne, prostujące, cudawianki za kilkadziesiąt set złotych. Jeden, drugi, piąty. Jakieś masaże, fizjoterapia, no nie do końca to daje skutek, no bo trzeba działać na przyczynę, prawda, a nie tylko gdzieś tak po omacku. I też jednej pani pomagałam też w temacie zdrowia. Doradzałam jej a propos tam choroby. No, trochę się znam na tym. Skończyłam kursy w kraju i za granicą, na wschodzie. Kursy naturopatii, zielarstwa i tego typu naturalnych metod leczenia. No i trochę też mam takich produktów kupionych no, dla siebie, dla rodziny, znajomych, bo to są rzeczy, których nie ma u nas w Polsce i nigdy nie będzie, niestety. No i wysłałam tej pani paczkę z kilkoma właśnie rzeczami. I wyobraźcie sobie, ta kobieta, no bardzo miła taka się wydawała. Chyba po tygodniu czy po dwóch pisze do mnie SMS-y, że jej się nie podoba skład, że bo pomyliła, u nas jest data ważności na opakowaniu, a tam jest data produkcji. I ona oczywiście nie wiedząc, nie znając języka, zaczęła mi ubliżać, że ja jej coś źle sprzedałam, że i tak dalej, że ją oszukałam, że ona chce zwrotu pieniędzy. Powiedziałam, oczywiście nie ma problemu, odeślij paczkę, ktoś inny skorzysta, ja skorzystam. I zobaczcie, jak ludzie są głupi, mimo że ja jej podesłałam linka, jej wyjaśniłam, jak to jest, wszystko jej przetłumaczyłam, to ona w dalszym ciągu się upierała, że ja ją chcę oszukać, że ją okłamałam i tak dalej. I teraz zobaczcie, była szansa na wyleczenie, na poprawę zdrowia, a przez taką głupotę i w zasadzie niewiedzę no, kobieta straciła no tak naprawdę szansę, bo nie sądzę, żeby ktokolwiek w Polsce komuś bezinteresownie jakby odstąpił grzecznościowo naturalne takie preparaty lecznicze.
Także widzicie, jak to jest. Jak łatwo jest dzisiaj ocenić kogoś. Tak samo widzę, wchodząc na Facebooka, dlatego jestem tam bardzo rzadko, jak ludzie pomiędzy sobą się kłócą o jakieś nie wiadomo, w ogóle takie drobiazgi, takie jakieś rzeczy, o literówki, o... No po prostu powiem wam, że Polacy są chyba naprawdę jedynym takim narodem, bo jak pojedziecie gdzieś czy na wschód, czy na zachód, to w ludziach jest więcej uprzejmości, życzliwości, zaufania jeden do drugiego. Mnie wielokrotnie się zdarzało, że ktoś mi coś przywoził do domu, co kupiłam z ogłoszenia i nie chciał czekać. Jak na przykład zanim zrobię przelew, to powiedział, dobrze, to jutro zapłacisz. No i co? Myślicie, że kiedykolwiek kogoś oszukałam? Nie. Właśnie to jest to, że ktoś daje tobie kredyt zaufania i ty, będąc wśród takich ludzi, nawet nie pomyślisz o tym, żeby kogoś oszukać, żeby komuś nie zapłacić. Także widzicie, a u nas w Polsce jak jest, jest zupełnie odwrotnie. Każdy się boi, że zostanie oszukany, że ktoś mu nie zapłaci. Wszystko jest z góry, tak, płacone. A tam jest na przykład odwrotnie. No, dlatego ciężkie są powroty do naszego kraju. Zwłaszcza jeśli ktoś miał okazję właśnie poznać, jak inne narody funkcjonują, jacy są inni ludzie. Wiadomo, że jest to też duży stres, bo się nie zna języka. No ja akurat znałam biegle, ale to i tak nie jest to samo, bo i tak zawsze słychać, że jesteś obcokrajowcem. Ale podejście do obcokrajowców jest z reguły bardzo życzliwe i to jest naprawdę bardzo miłe. Także z takimi dzisiaj do Was przychodzę rozmyślaniami, żebyśmy my jako Polacy byli bardziej życzliwi, bardziej otwarci, a doszukujemy się najczęściej tych złych stron zamiast tych dobrych i nie szukamy pozytywu, tylko w dużej mierze jednak skupiamy się na tym, że szklanka jest do połowy pusta. No, także to tyle. Wiosna już przyszła. Jest coraz cieplej, coraz fajniej. No to cieszy.